Młody samiec foki spotyka na swej drodze przywódcę stada. Postanawia rzucić mu wyzwanie i stoczyć walkę o względy samicy. Samica wydaje się być bardzo zainteresowana walką. Samiec alfa okazuje swą dominację. Teraz odbierze swoją nagrodę. No cóż, w końcu foki to tolerancyjne zwierzęta.
Zespół Noł Bref, czyli Janek Zieliński z klasy trzeciej A, Jakub Darowski z klasy drugiej B, Ola Frączek z klasy pierwszej J, Zuzia Szczypuła z klasy trzeciej A gimnazjum, Kamila Sowa z klasy trzeciej A gimnazjum oraz Darek Zaczyk z klasy trzeciej A zaśpiewają piosenkę Foczki zespołu Ja no chyba z ciebie, do której tekst napisał Mariusz Kałamaga.